Ale dużo. Dobra.
Tak u mnie to jest niewyraźnie.
<laughs>
No dobra, dawaj!
Dobra.
Jesteś centrum uwagi.
To ci dzisiaj usunie tak dokładnie jak ja, to wypieści strunę i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak chusteczkę, a ja chuja mam jak wiesz. O, wypierdalaj, ty kurwo w dupę wyjebana. Twarz cipa wielka, jak stara ręka pokazana. O, wypierdalaj, ja ciebie nie chcę znać, ty kurwo odetchnęła to w dupę wyjebana mać. Na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony dech. Tyś córką pederasty, niech cię teraz pies. Ale jest muzyka jakaś.
Yeah! <laughs>
Dawaj.